Jeśli chcecie się dowiedzieć, jak zrobić takie loki, zostańcie ze mną. Mam dzisiaj dla Was tutorial, jak zrobić takie delikatne loki w fale oraz recenzję pewnej lokówki, która jest dość specyficzna, ale od razu skradła moje serce. A mianowicie mówię tutaj o lokówce z firmy Bellissima Richie & Curl. Jak widzicie, nie jest to taka popularna lokówka, jaką pewnie <laughs> większość z Was zna. Lokówka posiada system, który sam nawija Wasze włosy na lokówkę. Później w tutorialu pokażę Wam, jak to wygląda w praktyce, a teraz powiem Wam trochę po prostu, jak to wygląda. Tutaj przez te bolce przeplatacie sobie kosmyk włosów i wciskacie przycisk, który robi za Was całą robotę i nawija Wasze włosy wokół lokówki. Oczywiście nie wplątując ich, ani nie robiąc żadnych kołtunów. Naprawdę to jest w 100% bezpieczne. Wystarczy przycisnąć ten przycisk, zakręcić włosy i gotowe. Teraz czekamy na sygnał dźwiękowy. Tak, to właśnie ten sygnał, który informuje nas o tym, że nasz lok jest już gotowy. Czy to nie jest cudowne? Ta lokówka myśli po prostu i wszystko robi za nas. Po 8 sekundach od końca nawijania Waszych włosów pojawia się ten dźwięk. No i dzięki temu mamy pewność, że nie przypalimy włosów, bo wiem, że dużo dziewczyn kombinuje z lokówkami i po prostu pali włosy. Natomiast tutaj takiej możliwości nie ma. Lokówka obraca się w dwie strony, w prawo i w lewo, w zależności od tego, jak lubicie mieć zakręcone swoje włosy, czy do wewnątrz, czy na zewnątrz. Jeśli chodzi o temperaturę tej lokówki, są dwie, 190 stopni i 220. W zależności od tego, jakie loki chcecie uzyskać, wybieracie sobie właśnie temperaturę oraz ilość włosów, którą nakręcicie na lokówkę. Jeśli chcecie bardzo mocne spiralki, wybieracie 220 i oczywiście bierzecie jak najmniej włosów. Natomiast jeśli chcecie uzyskać takie fale, ustawiacie 190 stopni, no i tych włosów bierzecie już troszeczkę więcej. Lokówka oczywiście tutaj ma ceramiczną powłokę, dzięki której temperatura rozprowadza się równomiernie, chroni nasze włosy i sprawia, że są takie miękkie, naturalne nawet po stylizacji. Bardzo duży plus tej lokówki to szybkie nagrzewanie się, dosłownie kilkanaście sekund i lokówka jest rozgrzana do 220 stopni. Z pomocą właśnie tej lokówki możecie sobie zrobić wiele fryzur, które są teraz na czasie, bo powiem Wam, że właśnie takie lekko falowane włosy to chyba jest teraz największy Trend, gdzieś tam wszystkie dziewczyny sobie gdzieś tam podkręcają właśnie tak lekko te włosy i za pomocą właśnie tej lokówki możecie sobie coś takiego wykonać. Mam nadzieję, że trochę się dowiedzieliście o tej lokówce, a teraz chciałabym Wam pokazać, jak ona działa i jak właśnie wykonać takie loki. Także przechodzimy do tutorialu. Zaczynamy od podzielenia naszych włosów na dwie sekcje, po to, aby było nam łatwiej je kręcić, żeby nic nam się nie plątało i nie było za dużo tych włosów naraz. Lokówka nagrzewa się dosłownie w kilkanaście sekund i zaczynamy tutaj od przodu. Bierzemy sobie partię włosów, nie za grubą, nie za cienką, lecz w sam raz. <laughs> Tak jak Wam mówiłam, zależnie od tego, ile włosów weźmiecie, takie otrzymacie loki. Ja chcę sobie zrobić takie faloloki, także wkładam tutaj pomiędzy te ząbki i kręcę. Powstał taki delikatny loczek. Przerzucam sobie go do tyłu i biorę kolejne pasmo.
High white walls with lots of green trim. My mother calls, come rescue me again.
I tak wygląda jedna strona moich włosów. Jak widzicie, są to takie delikatne loki, które po prostu później rozluźnimy i zrobią się z tego takie przepiękne fale.
Thing about you, you got what I need. And that's the thing about you, you don't give it anymore. But you struggle with greed, and you knocked me on the floor.
Tak prezentuje się pierwsza część moich włosów zakręcona. Te fale są przepiękne, po prostu te loki mi się tak podobają. Dobra, zabieramy się za drugą część włosów. Te włosy z góry oczywiście są dłuższe, także je łapię gdzieś tak w 3/4 długości i zakręcam.
Do I have to plead? She tried to kiss me, I pushed her face away.
Then she tried to leave.
Tak wyglądają moje loki. Mi ten efekt bardzo, bardzo się podoba. Chciałabym Wam również pokazać pewne upięcie, a to nie jest upięcie, to jest po prostu kucyk właśnie z takimi falowanymi włosami, który nada Wam dodatkowej objętości. Będzie się wydawało, że ten kucyk jest po prostu taki duży, macie dużo włosów. Wystarczy troszeczkę rozluźnić te loki, wziąć wszystkie swoje loki do tyłu. Jak widzicie, jest ich po prostu tych włosów przez te loki sporo. I upiąć bardzo wysoko takiego kuca. Zróbcie to naprawdę wysoko, wtedy będzie to efektowniej wyglądało. Mam nadzieję, że moje szybkie upięcie Wam się <laughs> spodobało, ale to jest moja ulubiona fryzura, jak właśnie mam pokręcone włosy, a nie chcę, aby były one rozpuszczone, to właśnie robię sobie takiego kuca. Mam nadzieję, że przekonałam Was do tej lokówki, pokazałam Wam, jak ona działa. Oczywiście zachęcam Was do zapoznania się z ofertą marki Bellissima, jeśli właśnie chodzi o tą lokówkę. Podpisuję się w 100%, że naprawdę robi przepiękne loki i to, co moim zdaniem jest najważniejsze, to ta wygoda, którą po prostu macie, nakładacie włosy, wciskacie przycisk i same się zakręcają, nigdzie się nie musicie gimnastykować, zawiązywać tych włosów, zaplatać. To naprawdę mnie zawsze bolały ręce z tego względu, że mam dosyć długie włosy i zawsze musiałam to trzymać drugą ręką i w takiej pozycji zazwyczaj, a po prostu sobie tutaj trzymacie lokówkę i nic Was, żadne ręce nie bolą. Jeśli film Wam się spodobał, dajcie kciuka w górę, zostawcie opinię w komentarzu, co Wy sądzicie o tej lokówce, jak podoba Wam się taki efekt. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!